Stanisławów, miasto zachodniej Ukrainy, położone w południowej części Galicji na przedgórzu Karpat. Miasto założone ponad 300 lat temu jako miasto prywatne przez Andrzeja Potockiego, które nazwał to miasto Stanisławów na cześć swojego ojca Stanisława i syna pierworodnego też Stanisława. Pałac warowny Potockich został otoczony zabudową na planie sześciokąta. Sam pałac był na planie równoramiennej gwiazdy. Te zarysy można do dzisiaj jeszcze odnaleźć na starówce Stanisławowa. Stanisławów był miastem prywatnym do 1801 roku, kiedy to po pierwszym rozbiorze Polski został kupiony przez rząd austriacki i został miastem monarchii austro-węgierskiej. Miastem tym był do I wojny światowej, po upadku monarchii. Przez krótki okres czasu był nawet stolicą nowo powstałego, krótko istniejącego państwa Zachodnioukraińskiej Republiki Ludowej. Zostało odbite przez wojska polskie i wróciło do granic Polski w maju 1919 roku. Przez 20 lat było polskie. Od 1939 roku nastąpiła tragiczna sytuacja dla miasta. Popadło pod okupację radziecką, a od 1941 roku pod okupację niemiecką. W tym okresie zostało bardzo zubożało, bardzo zostało zniszczone, a ludność, jeżeli chodzi o polską i żydowską, w znacznym stopniu została zlikwidowana. Po okresie konferencji jałtańskiej w 1945 roku zostało zaanektowane przez Związek Radziecki i należało do Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej. Tak trwało do 1991 roku. Od tego roku jest miastem Ukrainy. Wielką niespodzianką i nieprzyjemnym dla miasta był fakt, że w 1962 roku, w 300. rocznicę powstania, została nazwa miasta zmieniona na Iwano-Frankowsk na cześć poety ukraińskiego. Po okresie 1945 roku polska ludność, która nie zginęła w okresie okupacji dwóch okupantów, została na siłę przesiedlona, pozbawiona swoich domów i majątków na ziemię odzyskane polskie i najwięcej tej ludności osiedliło się w okolicy Opola. Natomiast z Polski, z południowej Polski Łemkowie zostali przesiedleni na ich miejsce w okolice Stanisławowa. Pałac Potockich istniejący, obecnie jest to szpital wojskowy, pozostała tylko piękna brama wejściowa do parku.
Z ciekawostek, kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny jako sanktuarium Potockich było miejscem mszy żałobnej pułkownika Michała Wołodyjowskiego, jak wszyscy wiemy, bohatera trzeciej części trylogii Henryka Sienkiewicza. Obecnie jest to miasto stolicą regionu iwano-frankowskiego. Dziękuję.